Cześć kochani. Dzisiaj bym chciała nagrać kolejny odcinek. Po prostu codziennie są zazwyczaj odcinki, a dzisiaj mogą lecieć dwa, zobaczymy. I powraca seria, będzie hashtag 3 Pikachu przyjmuje BSP. Jutro. Później już będą tak bardziej dwa razy w tygodniu, nie wiem. Na pewno nie będą regularnie. No. No i dzisiaj sobie pogramy tak. No i piszcie, że chcecie podkłady muzyczne filmów, ja mogę zrobić sobie podkłady, no i będę wam puszczała. No więc no. Mam 44 tysiące, jeszcze trochę mi brakuje. Pamiętajcie, wczoraj nabiłam level. Pamiętacie? 70. Tak się cieszyłam. To niemożliwe normalnie. No, 660 życia. No i 330 no, energii, szybkości. Mówię energii albo szybkości zazwyczaj. No, dwa hity zabijam królika. Zazwyczaj. No ogólnie, no wiecie. Co zwykle. Live'a nie będzie jednak. No i chciałam was poinformować. Następny odcinek może się pojawić 20 jakoś, bo mi się nie będzie chciało nagrywać. Ja będę w szkole. No i no. To jednak taki trochę bardzo bez sensu. Te skoki mnie chyba spowalniają, no ale dobra. No i piszcie ogólnie w komentarzu dzisiaj hashtag bez sensu. Będziecie pozdrowieni na odcinku. I ogólnie pozdrawiam moją przyjaciółkę, bo ona znowu napisała hashtag Buildcraft, no to się nie chce pisać. No i no. Ja bym się chyba zablokował, nie wiem. Biegniemy do bossa. No dopiszcie hashtag bez sensu, to ja was pozdrowię na odcinku, pozdrawiam za to. No więc warto. No.
I przyjmuję do znajomych, zapraszam do klanu, tylko piszcie, jak będziecie ze mną kiedyś tam grać, bo zazwyczaj nie gram po odcinkach, ale jak będę grała po odcinku, no to pewnie wam powiem. Z Majką na przykład no zrobię na więcej graczy, no i będziecie mogli się dołączać. No więc zapraszam. I też mogę was pozdrowić, jak napiszecie, czy pozdrowię. Czy przyjmę to znać, że zaproszę do klanu, to spokojnie wszystko zrobię. Jakoś się będę miała czas, nie będę kończyła w tej chwili odcinka. No więc nie wiem. Podkład akurat leci, jeden sobie zrobiłam tylko na razie. Chcę zrobić taki właśnie. No i to jest cały w sumie był podkład, dobra. Nie będzie więcej na razie podkładów, bo możecie tego nie chcieć. Nie wiem. A ja zabiję bossa i się z wami żegnam, bo to tak dla zasady w sumie odcinek. Może będą dzisiaj dwa, nie wiem. Może. Zazwyczaj to, kochani, ja mam taką zasadę, że nagrywam jednego dnia odcinek i wrzucam go. A może jeszcze dzisiaj nagram z Pikachu przejmuje BSP, jak sobie z Majką gram. To może być zawsze, razem sobie zbudujemy parkour u mnie bym chciała. Zbudowały, no może będzie. I przechodźcie nasze parkury oczywiście. Majka ma parkour, który ja robiłam. Tam jest nasrane zamieszane. Razem robiłyśmy, tam jest nasrane, totalnie nasrane, tak nasrane porządnie. Z tym klockiem zamieszanie. No, tak porządnie nasrane, serio. Ja tam tak tego waliłam dużo, bo sorry za jakby był szum. No, ale przed chwilą musiał być. No po prostu bardzo lubię to zamieszanie i po prostu jestem tym tak nasrane, że to formalnie nie można czasami wytrzymać. No, nie wiem, czy to przejdziecie. Ale z Majką postarałam się zrobić bardzo ładny parkour i zrobić taką no, połowę. Nie tak jak zrobiłam wtedy. Ja mam dwa poziomy, Majka ma jeden. U mnie jest cały czas zamieszanie. No i zabijam bossa, ja się z wami żegnam. Pa! Jak mówiłam, ten odcinek taki dla zasady.